Elo, elo!
5-2-0.
Witam was w kolejnym odcinku z serii.
Overcooked!
I dzisiaj będziemy sobie kontynuować dalej tą dziwną grę. Ostatnio skończyliśmy na misji 5-4.
Więc dzisiaj zaczniemy 5-5.
Tak, i wydaje mi się, że jeszcze chyba w tym odcinku przejdziemy do szóstego etapu.
Uhuhu.
Myślę, że nie ma co przedłużać, zaczynajmy. 80 punktów na poziom trzeci.
Trzeci. Kogo by sobie tu wybrać? Tego zostawię.
Startujemy. Ja biorę sobie tego na wózku, bo mi się z nim zawsze zajebiście grało.
To mamy inne odczucia. Ja go osobiście nie znoszę.
Nie ukrywamy, przed nagrywką zrobiliśmy sobie trochę zapoznanie z tą misją, co jak wszystko działa.
Tak.
Przynosisz mi.
Już cię przynoszę.
Misja mniej więcej polega na tym, że moja dziewczyna znosi mi warzywa i potem mi wysyła to, ja kroję i znowu jej oddaję.
No tak.
Pamiętaj jeszcze, żebym ci talerze przyniósł.
Tak, to mi je oddasz, a ja ci tu do kolejnej tej śluzy, o jeżeli można to tak nazwać, naznoszę kolejne rzeczy. Zobaczymy, czy będziesz gotowy, ja ci już to zaraz wyślę.
Pieczarki już tam będą szły.
O, jest kolejny i pomidorowa. Przynoś mi jeszcze te talerze, a ja ci jeszcze wezmę 3 pomidory, dam, bo będziesz miał 2 zupy na ogarnięciu.
Okej.
O, ja ci wysyłam.
Ja już też wysyłam tobie.
Strasznie mnie komar ostatnio ugryzł, powiem ci.
Zdarza się. To nam pójdzie sprawnie.
Powinno.
I co, mam ci odkładać tam z powrotem, nie?
Tak, tak, potem mi wyślij. Ja sobie to tu poznoszę.
Potem będzie znowu pomidorowa.
Gdzie ja mam dawać te talerze w ogóle? Tu dam sobie jeden. Potem wydaje mi się, że jak zacznę wydawać, o tak jak teraz, to że one mi się będą tam... Aha, bo ja muszę myć jeszcze je.
No, masz więcej roboty niż ja.
Tak, została ci jedna pieczarka, więc ja muszę na ciebie niestety zaczekać. A, nie muszę czekać, muszę cię znosić. Przepraszam, zastałam się troszeczkę.
Okej, ja ci już wysyłam.
Dobra, ja ci już daję kolejną pracę, przepraszam, strasznie się zastałam. Zamyśliłam się kompletnie nad czymś innym, co nie powinnam robić.
No dobra.
Jeszcze jedna, później ci dam resztę.
Powinno się udać. To tylko 80.
Powinno. Hop, dziękuję.
Talerze sobie umyj później jeszcze.
Tak, wiem. Jedno, drugie, trzecie.
Okej.
Jak na razie wydaje mi się, że nam sprawnie to całkiem idzie. Mamy już 24 punkty za jedną tylko zupę.
No.
Dwie kolejne są praktycznie na wydaniu.
Coś się tam pali.
Wiem. Wydane.
Szczerze myślałem, że to spaliłaś.
<laughs> Matko święta, ja się muszę już... Mam kolejny talerz. Muszę to wydać i dawać ci następne. Co tam masz? Pieczarkową i cebulową. Dobra. To teraz cebulowa i pomidorowa.
Wysyłam ci.
Okej, ja jestem ready jak coś na kolejny odbiór.
Dobra, już prawie. Mam tu tak dużo roboty, że... Matko święta, je to.
Ty, tutaj tylko trzeba mieć 80, a już my mamy 70.
Tak.
Dajesz, dajesz.
Daję, nie przestaję.
Nie uważasz, że za bardzo to szybko robimy? Znaczy w sensie, że ja ci to wysyłam?
Nie.
Chodzi o to, że ten... Że wiesz, ja już zdążę to pokroić i wysyłam, a ty jeszcze nie zrobiłaś nawet tamtego, nie?
Ja sobie tutaj ogarnę to. Potem dałam ci to i to.
Coś się fajczy.
Ledwo zdążę podnosić, już jest kolejny.
Nie jest wcale taka trudna ta misja. Pieczarkowa, gotowa.
Dobra. Czekaj, cebulowa ta. Dobra, znowu nie chcę tej pomidorową teraz muszę dać.
Wysyłam.
A ja ci dopiero zaczynam znosić.
Okej, na spokojnie. Damy radę. Już my na dobrą sprawę przeszli tą misję, tylko jeszcze musimy chwilę poczekać.
Tak, z tym, że musimy... Bo tam się czas kończy, tam dosyć szybko czas ucieka, jak widzisz.
No, trzeba tu zrobić cebulową, bo nam zaraz czas się skończy.
Proszę. Już robię, już się zabieram. Tylko gwarantuję, że jak skończę to znosić, to będę musiała myć talerze, a mi się już będzie...
Okej. To umyj sobie najpierw talerze, a potem rób zupę. Bo zupa się dużo szybciej robi.
O, już jest zupa gotowa, a ja talerza brak.
Pali się.
Zdążę umyć.
Nie ryzykuj.
Zaryzykowałam i się udało. Kolejna zupa gotowa, a ja o.
Pali się pomidorowa.
Nic się nie pali. Już jest. To sobie skończę myć.
Wolę ci przypominać, bo ty ostatnio narzekałeś, że nie słyszysz, jak to się robi.
Tak, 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 masz rację. Ja ci bardzo dziękuję, że to robisz, bo szczerze mówiąc
Ja to okiem widzę, ja nawet nie muszę tego słyszeć.
bardzo mi tym pomagasz, powiem ci.
Widzisz taki, masz pytajnik, czy tam wykrzyknik czerwony, że się fajczy.
Tak, wiem, z tym, że czasami zaczynam zwracać... O matko, co ja robię?
Dobra, i tak już nie zdążę ci chyba tego pokroić.
A ja spróbuję chociaż jedną ugotować.
To pomidorowa ci powinna się udać.
28, może nawet i pieczarkowa mi się uda. Tylko nie mam talerzy, mam jeden talerz, a potrzebuję dwóch.
Ja szczerze nie wiem, po co to kroję, ale no cóż. Żeby nie było, że nic nie robię, to będę kroił, nie? Dobra. Niestety już nie zdążę pokroić pieczarków, tym bardziej to wysłać. Dobra, ja już nic nie robię, bo to bez sensu.
A ja zdążę jeszcze jedną wziąć.
O, 200. No to przekroczyliśmy o 120 punktów aż. Co?
Ponad drugie tyle. Całkiem nieźle nam poszło.
No.
Sprawnie, sprawnie. Oby każda tak szła.
Zobaczymy, jaka teraz będzie misja.
Coś mi się wydaje, że skoro teraz była prosta, to teraz nam coś dadzą.
Trudniejszego, no.
Tak. W dodatku.
Okej. O, jakaś znowu misja w kosmosie będzie. Misja 5-6. 5-5 już jest za nami.
Spróbujmy.
Zobaczymy. 65 punktów. Aha, ja wiem, co to jest za misja. Ja ją pamiętam. To jest ta misja w kosmosie, co jeżdżą to po taśmach to jedzenie. Dobrze jest te mikro.
Tak?
Zaraz sobie przypomnisz. Kojarzysz?
Tak, zdecydowanie.
Pamiętasz, jak to szło? Czekaj, pomidorowa. Ej, pomyślmy.
Ja ci muszę otworzyć, pomidorowe jest po prawej stronie.
Tutaj... No to musisz mi...
Ja ci otworzyłam już, ja ci muszę tu stać.
Aha, ja ci to na taśmę muszę dawać.
Tak.
Okej. No i czekaj, ja teraz to nie wyjdę, bo musi stać na polu, tak? No dobra. Cebulowa jest tam, pieczarkowa tutaj. To ja talerze ci też muszę chyba wysłać, nie?
Dobra, to... Nie, nie, nie. Ty to potem...
Czekaj, no to co? Aha, cebulowa, czyli co?
Bo ty to później gotujesz, ja ci to muszę później wynieść.
Co ja ci to teraz mam dać?
Ty to później gotujesz, więc ty niestety będziesz musiał to wynieść. Dobra, otwórz mi drzwi. Ja ci to przyniosę.
Muszę iść to odbierać. Poczekaj teraz.
Tak. Masz dwie.
No czemu tego nie mogę ten...
Odbierz i puść mnie.
Wiem, wiem. A cebulową ci muszę wysłać na taśmę, widzisz?
Tak, wiem. Tu masz kolejną, a ja ci tu stanę już otworzę.
Czekaj, wrzucę i już ci wysyłam.
I widzisz, talerze masz ty.
Wiem.
Dobra, zaczekaj.
I te talerze to muszę sobie poznosić tam. Misiu.
Proszę.
Okej, już ci daję. Jezu, co ja zrobiłem?
Spłonęło.
Ja, to był mój błąd.
To nic, no nic się nie stało.
No trochę się stało, bo jesteśmy teraz na minusie.
Dobra, daj mi tą kolejną, jeszcze jedną cebulę.
Nic, no próbujmy, może Anuś się uda. Ja, ale skupałem sprawę. Dobra, pieczarkowa będzie szła. Aj, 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 ale błąd popełniłem.
Dobra.
Szlak by to.
Dobra, okej, przechodź i otwórz mi. Dobra. Ja sobie to przyniosę tutaj, żeby ci mi było łatwiej podać. Jedno,
Może się uda. Dobra, idę odbierać.
drugie, trzecie.
Nie popełnię już więcej takiego błędu.
No ja ci powinnam szybciej to otworzyć mimo wszystko. Otwórz mi.
Nie, ja skopałem to, bo zamiast dać...
Pomidorowa.
Ja zamiast... Słyszysz, to się zapaliło w taki sposób. Ja zamiast ściągnąć z palnika, dać na talerz, to ja dałem na drugi palnik, wiesz?
Dobra, leć, leć, leć tam.
Rozumiesz?
Tak, wiem.
O, tak jak teraz znowu. Ej, jestem gotowy do wydania. Jakbyś mi stanęła, to... Okej, trzymaj. Pieczarkowa tam leci. Dasz radę odebrać?
I cebulowa jeszcze. Tak, dam radę.
Dobra.
Potem... Dobra.
Odbierz sobie to wszystko. Minuta 35, a my mamy 0 punktów.
Staj mi.
Proszę. Może się uda, nie wiadomo. Dobra, ja idę.
Tak, tak. Dobra, ja cię będę jeszcze potrzebowała, żebyś mnie tam wpuścił chwilę.
Masz, waś. Ale czekaj, no teraz, no to przykro mi.
Wow. Ledwo co.
Dobra.
Masz.
Ja tu mam dalej co robić, także ja sobie będę kroiła dalej.
Czekaj, pieczarkowa. To ja ci znowu wyślę pieczarkową. Minuta została. 22 punkty. Okej, idę po pomidorową, bo się robi, bo się robi.
Proszę. A ja złapałam. Sukces normalnie.
Aha, ja jeszcze talerze sobie muszę myć. Mogę ci dawać.
Proszę.
Masz. Talerze mi musisz, kochanie, wysłać, bo ja mam zmywak.
Ajej, to mi puść.
Baś.
Proszę.
Wyślij talerze. Jeszcze jedna zupa. O Jezu, przepraszam.
Mam gotową jak coś.
Nie uda się.
To mi otwórz.
No, masz.
Lecę.
To by musiał być cud, żeby się udało.
Raz. A jeszcze jedną zdążę, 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 tak żebyś ty zdążył.
Dobra.
Mam.
Ile tam? 20 sekund. Aj, czarno to widzę. Ale to by się udało.
Dobra, ja ci tu będę trzymała jak coś.
Nie, za wolno. Znaczy za wolno, no. Tę jedną przystawkę my. Masz, misiu.
Dobra, wychodź, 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 bo mi musisz też otworzyć.
Masz. 5, 4, 3, 2. Ale było 3 punktów.
62, brakło 3 punktów.
Ja. Oh my god.
To trzeba mieć pecha, naprawdę.
Wszystko przeze mnie, bo gdyby mi się nie spaliła ta ryba, to by nam starczyło idealnie.
Ryba?
Znaczy, Boże.
<laughs> Dobra, to nic.
Przepraszam, mój błąd.
Nic się nie dzieje.
To...
Spróbujmy jeszcze raz, teraz się na pewno uda.
Dobra, to akurat przejdziemy, to teraz potem będzie cebula i się etap następny zacznie.
Tak.
Czyli na tym skończymy. Ja, no serce mnie boli. Gdybym nie spalił tej kurde z zupy, to...
Nic się nie dzieje.
Czekaj, od czego zaczynamy?
Dobra, ja cię puszczam. Pieczarkowo.
Pieczarkowa, no to lecimy. Grunt, że wiemy, co trzeba robić, nie?
Możesz mi od razu i pomidory wysłać naraz.
Skoro tak mówisz. Nie?
Będzie szybciej, tylko czekaj, muszę cię zostawić teraz. A nie, przecież ja ci nie muszę stać teraz. Mogę odbierać.
No i pomidorowa. Dobra, to jesteśmy już na plusie.
O, widzisz? Dobra, i wychodź.
A czekaj, już talerz, talerz, talerz. Chcę sobie wziąć chociaż jeden.
Weź sobie drugi od razu.
Dobra, lecimy. Dawaj, dawaj.
Dobra, otwórz mi.
Proszę.
Będzie szybciej, jak sobie to od razu przeniosę.
Kładź na taśmę. Najpierw pokrój, a potem przynoś.
W zasadzie mogłam najpierw zacząć od pieczarkowej, a nie od pomidorowej.
Dobra, wyrobimy. Dobra. Szybko wyskakuj stamtąd.
Dobra.
Okej. Pomidorowa się już robi.
Gotowa jestem.
Dawaj. Muszę pomidorową ściągnąć.
Rozumiem. Leć. Dobra, puść mi.
Czekaj, czekaj, czekaj. Wezmę pieczarki, nastawię.
Dobra, jeszcze jedną ci muszę dać.
Oj, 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 czekaj. Cyk, cyk, wysyłam ci danie.
Najpierw to... Dobra.
Masz i teraz dawaj mi pieczarkę.
Wracaj. I czekaj, stój tam. Zabiorę to tylko.
Gotowe raz.
Dobra.
Weź tą pieczarę.
Cyk. Co ci tam trzeba wysyłać? Cebulowa?
O, przepuść mnie. Wiesz co, chyba tak.
Talerze mi będziesz musiała jeszcze zaraz wysłać. Muszę iść.
Dobra. Bierz ją, bierz ją, bierz ją!
Zdążę, zdążę. Powinienem.
O!
Jaki fart.
O Jezu, cebula. Ale się zapatrzyłam tak nie.
Otwieraj drzwi. Masz. Już ci idę cebulę wysyłać. Jeszcze jedną ci muszę wysłać, tak?
Mhm.
I kochanie, jeszcze talerze poprosiłbym.
Talerze. Proszę.
Czekaj, stój mi, drzwi, drzwi, drzwi. Open.
No jak? <laughs> Proszę. Potem pomidorowa jeszcze będzie.
Czekaj, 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 czekaj. Dobra, otwórz drzwi.
Pomidorowa jeszcze będzie.
Cebulową wysyłam, bo już wziąłem.
Znowu?
Trudno. Dobra, dasz radę? Okej. Jeszcze jedną ci muszę wysłać. Dobra, cyk.
I wracaj.
Okej, idę myć talerze.
Ja zdążę coś pokroić w ten czas.
Jestem gotowy.
Ja jeszcze nie. Dobra, już. Jedna ci mogę wysyłać. To i talerz ci wyślę. No cholera jasna.
Muszę odebrać.
Dobra, już. Odbierz ją i mnie puść.
Zdążę? Zdążę? Nie, nie zdążyłbym.
Odbierz ją i mnie puść. Jeszcze jedną ci muszę wysłać do gotowania. I ja sobie tam wrócę. A ty sobie gotuj.
Dobra.
Będziemy musieli zaraz zrobić pomidorową, bo jesteśmy w tyłek z pomidorową.
Dobra, nie szkodzi. No to wpuściłabyś mnie i bym zrobił.
Dobra, uważaj, bo zupa.
Dobra. Open. Już ci pomidory wysyłam.
Ale uważaj, bo tam ci leci jedna. Brakuje mi jednego pomidora, a ja ci muszę wysłać jeszcze dwie te.
No.
Otwórz mi.
Drzwi.
Otwórz mi te.
No, trzymam.
Jedno, jeszcze jedno. Dam radę. Idę po zupę. Przeszłam.
Dobra, zdążymy to wydać bez problemu. Teraz się udało. Masz.
Dziękuję. Tamtej nie mam sensu zaczynać, ale tą pomidoro...
Już mamy. No, szkoda.
Nie, no nie trzeba.
A nawet jakby nam odjęło, to chyba nam starczy, bo jedzie jeszcze jedna zupa. Drzwi. Cyk.
Tutaj trzeba mieć niezłe zgranie, bo jedno jest tak, drugie tak do wyjścia. Hop.
92. Mogliśmy to przejść za pierwszym razem, gdyby nie mój błąd. Ale dobra.
Ale no nic się nie stało.
Jest git.
Każdemu się przecież zdarzy popełnić błąd albo się nie wyrobić czymś.
Okej, udało nam się przejść na poziom trzeci. Teraz jedziemy do cebuli na wow, je, je, je.
Oho, hej.
No i po tej rozmowie, który to będzie już etap szósty, tak?
Szósty zapewne.
No, spoko, całkiem spoko. Całkiem idzie sprawnie nam ta gra.
Hop. Hej, hej, oho, hoj.
Ho, ho, hoj.
Okej. Koniec rozmowy z cebulą. I tak jak wspomniałem, zaczynamy etap szósty. A przejedź się tam, zobaczymy, jak to wygląda.
Przejadę.
Coś na wodzie będzie. Ale to szósty etap to nie jest czasem już ostatni?
Chyba jeszcze nie.
No, ale to sobie już zaczniemy w następnym odcinku. No i co? To by było na tyle w tym temacie. Na razie, bye!
Pa, pa!